Siema. Specjalnie poleciałem z Podlanciumem na Księżyc, by zrobić te Q&A. Tylko nie wiem, gdzie on cię podział. No to zaczynamy. Na początku Gyros. Ulubiony wepper. Moim ulubionym wepperem jest Kartenio. Ulubiony mapper. Oczywiście, że Vision. W jakim województwie mieszkasz? W województwach mazowieckim. Grosik jest za nami. Teraz czas na awatari. Jaki jest twój ulubiony film? Ależ trudne pytanie, więc je zostawię w spokoju. Kto jest twoim idolem? The Rock Dwayne Johnson. Skąd pomysł na nazwę Dynamiczny Bal? Po prostu chciałem być oryginalny. Te Q&A na Księżycu zapowiada się ciekawie. Teraz odpowiem na pytania polskiego mappera. Ile masz lat? Lat mam. Ale dziwny lag kamery. To lecimy z kolejnym pytaniem. Legia Wawa czy Lech Poznań? Zdecydowanie Lech, bo Lewy tam zaczynał i w ogóle. Co sądzisz o moich filmach? Nie są najgorsze i nie są najlepsze. Ciekawe, jakie pytania zadał mi Wakacjos. Masz kota? Nie mam, ale wiem, że ty masz kota. Lubisz Amerykę? Tak. Dzięki nim możemy się napychać burgerami z maka. Czemu masz dopiero 100 subów? Skąd mam to wiedzieć? A i ty dlaczego masz tylko 700 kilka, a masz ponad 300 filmów? Podobne pytanie już padło, więc drugi raz nie odpowiem. To już koniec tego Q&A. Bardzo przepraszam to, że nie na wszystkie pytania odpowiedziałem. O! Witaj Podlancium. Ukradli nam Ale co nam ukradli? Komputer? Machinetkę do kawy? Ukradli nam statek.
W końcu mogę się pozbyć tego dynamola, ha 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 ha.